Dobry wieczór. Tutaj Witek z Horror Ziom razem z Mawryczyną. Otóż trochę mnie nie było, jak wiadomo, obowiązki. Ale jak to mawia niejaki poziomka, gwiazdor YouTube'a, nie wolno dać się obowiązkom. W tym filmie zaś pięć oldschoolowych horrorów, które koniecznie trzeba zobaczyć. Miłego oglądania. Oczywiście mój apel pozostaje jak najbardziej aktualny. Nie bądźcie biernymi widzami. Subskrybujcie. Pierwszy z nich to kultowy już obraz w reżyserii Johna Carpentera, mianowicie Halloween z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego. Dał on początek pewnemu podgatunkowi horroru zwanego slasherem. Otóż film opowiada historię Michaela Myersa, uporczywie milczącego psychopatycznego mordercy, który w przeddzień święta Halloween ucieka ze szpitala psychiatrycznego, by powrócić do rodzinnego miasta Haddonfield w stanie Illinois, gdzie w wieku sześciu lat zadźgał swoją siostrę nożem. Mieszkańcy tego urokliwego miejsca nie wiedzą, że są obserwowani przez nieobliczalnego zbiega. Ta niskobudżetowa produkcja to obowiązkowa pozycja dla każdego fana horrorów. Może nie jest to pozycja wybitna, ale ścieżka dźwiękowa skomponowana przez samego Carpentera, która pomimo swej prostoty genialnie oddziałuje na emocje widza oraz budująca klimat grozy nieodgadniona natura zła głównego bohatera, jak również stara dobra rzeź nastolatków. To wszystko sprawia, że trzeba to obejrzeć. osiem na dziesięć. Na drugim miejscu plasuje się już absolutnie kultowy horror science fiction pod tytułem Coś z Kurtem Russellem w roli głównej, także w reżyserii Johna Carpentera. Akcja tego klasyka dzieje się na odciętej od świata amerykańskiej bazie naukowej na Antarktydzie. Naukowcy tam pracujący odnajdują zamarznięty organizm z innej planety, który to wybudzają z jego lodowego snu. Przybysz posiada umiejętność zmiany kształtów, jako że musi egzystować w żywym organizmie. Stara się upodobnić do swojego nosiciela. Najpierw jest pies, a finalnie człowiek. Tutaj też mamy do czynienia z kapitalną ścieżką dźwiękową, która niesamowicie Potęguje atmosferę strachu, grozy i odosobnienia, z którymi to mierzą się bohaterowie filmu. Także efekty specjalne, choć nieco już archaiczne, nadal robią wstrząsające wrażenie. Choć trochę przykurzony, nadal ujmuje widza, by zapewnić mu dużą dawkę przerażających wrażeń podczas seansu. dziesięć na dziesięć. Trójka to słynny już Blair Witch Project z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego, którego to oglądałem jeszcze na V H S-ie, będąc uczniem szkoły podstawowej. Wtedy przeraził mnie tak, że nie mogłem spać w nocy, a do toalety chodziłem tylko z mamą. To były czasy. A sam film przedstawia losy trójki studentów, którzy to wybierają się do lasu, aby szukać śladów wiedźmy z Blair, która ponoć nawiedza okolice. Ten horror zrealizowany jest w formie paradokumentu, czyli mamy wrażenie, że wszystko dzieje się na żywo, co oczywiście nie jest prawdą, lecz można się nabrać. Ma to jednak swój atut, rzeczywiście dobrze straszy i trzeba tu wspomnieć, że wcześniej takiego sposobu nie było. Dlatego też pomimo niskiego budżetu film odniósł sukces komercyjny. Muzyki nie ma, studenci i studentka gadają o niczym, aż w końcu zaczynają się dziać dziwne, niepokojące rzeczy. Przy odrobinie wyobraźni i empatii można naprawdę się wczuć. Z racji sentymentu osiem na dziesięć. Czwarta pozycja to The Ring, oczywiście w wersji japońskiej, nie zaś amerykańskiej, z końca lat dziewięćdziesiątych. Też miałem okazję obejrzeć na kasecie V H S, zaś ostatnia scena tak mnie wystraszyła, że choć oglądana w dzień sprawiła, że gdzieś tam w oddali, w ciemności, majaczyła postać pewnej dziewczyny o czarnych włosach. Mamy tu do czynienia z tajemniczą taśmą wideo, po której to obejrzeniu dzwoni telefon, a głos w słuchawce oświadcza, że oglądającemu pozostał tydzień życia. Pewna reporterka chce rozwikłać tą zagadkę, ale sama podejmuje wyścig z czasem po obejrzeniu kasety przez nią i jej synka. Produkcja przeraża przede wszystkim nie tym, co widać, a właśnie tym, czego nie widać. Napięcie jest dawkowane stopniowo, poza tym ta produkcja jest dość oszczędna w środkach wyrazu i nie ma tam niepotrzebnych sztucznych ogni, co może trochę zrazić widza wychowanego na horrorach made in U S A. Jednak to, a także mroczna i klimatyczna muzyka sprawiają, że jest to także pozycja obowiązkowa dla fanów strasznych filmów.
Zaś zestawienie to zamyka pewien klasyk mistrza grozy Stephena Kinga pod tytułem Dzieci kukurydzy z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego.
Every child is afraid of the dark, the unknown, the nightmare. In Gapner, Nebraska, that nightmare is at the core.
Powstało na podstawie jego opowiadania, które liczy zaledwie kilkanaście stron.
Stephen King, Children of the Corn.
Mamy tu do czynienia z pewną parą, która tu dociera do miasteczka zamieszkanego wyłącznie przez dzieci. Co się stało z dorosłymi? Trzeba się dowiedzieć samemu. Film myślę raczej dla fanów Kinga, bo niestety nie jest on zbyt lotny, efekty specjalne kiepskie, muzyka też. Jednak sam główny wątek jest genialny. Mnie zdecydowanie ujęła też postać Isaaca.
From Stephen King, the author of Carrie, The Shining, The Dead Zone, and Christine, The Nightmare.
Intrygującym jest fakt, że ten horror doczekał się wielu kontynuacji, bodajże z dziesięciu, jak i remake'u, co rzeczywiście może zadziwić.
Children of the Corn.
Jednak ja z sentymentu zawsze obejrzę i daję to siedem na dziesięć. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o pięć oldschoolowych horrorów, które koniecznie trzeba zobaczyć. Oczywiście, jak zwykle, jest to wyłącznie moja subiektywna propozycja, więc jeżeli macie jakieś swoje stare, dobre horrory, które wypadałoby mieć odhaczone, to dajcie znać w komentarzach. I oczywiście, jeżeli film się podobał, to łapka w górę. Trzymajcie się, hej!